Po pierwsze, mam nową zasadę, że jest teraz wakacyjne daily o godzinie dwunastej, chyba że mi się nie chce, albo nie mogę, albo nie mam czasu, albo mi się zapomni, albo nie będę miał po prostu pomysłu na odcinek. Zapraszam Was do oglądania, dajcie łapkę w górę i subika, wbijamy czterysta. I dziś, a po, po trzecie, po trzecie czy po drugie? Po trzecie lub po drugie, yy, gramy dzisiaj w Akinatora i musimy znaleźć trz- trzech lub czterech ziomeczków. Dobra, trzech. Albo pięciu. T- Timothy, Screech, znaczy jumpscarującego dziada w ciemności, yy, Sika, do którego doszedłem, ale, nie, nie, ale go nie przeszedłem, yy, figurę i, ra, i, am, yy, i ambusza. Rush jest dla nubów. Yy, teraz szukamy Timothy. Dobra. Teraz szukamy Timothy. Czy twoja postać jest płci... Ż... Płci... Yy, nie wiem. Czy twoja postać jest prezydentem? Chyba tak. Czy twoja postać pochodzi z, z Francji? Nie. Czy twoja postać ma nos? Timothy ma osiem oczu, ale nie ma nosa. Czy twoja postać ma dwa, nosi dwa kucy... Co, cokolwiek to jest. Czy twoja postać jest związana z Batmanem? Nie. Czy twoja postać jest piosenkarką, piosenkarzem? Marzę, ma, marzę o tym. Czy twoja postać umarła w wieku dziecięcym? Czy twoja postać jest gospodarzem programu telewizyjnego? Nie. Czy twoja postać ma, napisała igrzysk... In, Nie wiem, co to jest. Czy twoja postać mieszka w Lublinie? Nie, mieszka w grze Doors. Czy, ko- czy ktokolwiek widział kiedykolwiek twoją postać? Co to jest py- za pytanie? Przecież gdyby, przecież gdyby nikt jej nie widział, to bym jej nie wyszukiwał. Czy twoją postać ma... Twoja postać ma związek z miłością? Nie. Czy twoja postać jest dziennikarką show biznesową? Czy twoja postać jest youtuberem? Nie, ale marzę o tym. Czy twoja postać ma oboje oczu? Nie, ma o wiele więcej oczu. Czy twoja postać jest z serialu Alex i Spółka? Nie, nawet nie wiem, co to jest za badziewie. Czy twoja postać jest truskawelkuną? Chyba nie. Czy twoja postać ma azjatyckie podchodzenie? Pochod... Nie, ma amerykańskie chyba. Czy twoja postać potraf... potrafi się poruszać? No jasne, że tak. Kto nie potrafi? Czy twoja postać nosi ubranie? Nie. Czy twoja postać naprawdę istnieje w grze? Czy twoja... Tak. Pochodzi. Czy... Mm, nie, to nie jest Sik. Czy twoja postać tak jest z... Nie! Nie wiem. Miałem szansę? Chyba nie. Nie, nie wiem. Co tu wybrać? Dłuższy odcinek? Czy... Dłuższy odcinek, czy nie forowanie Akinatorowi? Nie. Pupet, figura z DORSÓW, Yellow Rainbow Friends, Nabnalina, Nabnab, Mirena, The Bite of eighty-seven, nie wiem, co to jest, chociaż wiem, co to jest F NAF. Zozo... Nie! Z eksper... Nie. Tak, to było to! Brawo, pokonałeś mnie. Jest, jeden zero dla mnie.
Czy twoja postać mieszka w Krakowie lub okolicach? Nie, mieszka w zagubionym hotelu. Czy twoja postać pochodzi z Polski? No nie. Czy twoja postać nosi spodnie? Czy twoja postać chodzi... A ja teraz szukam Sika. Nie. Czy, two... Czy twoja postać chodzi na dwóch nogach? Tak. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie wiem. Czy twoja postać ma ogon? Nie, Sik nie ma ogonu, tylko potężny jumpscare. Czy twoja postać jest kobietą? Skąd mam wiedzieć? Czy twoja postać znajduje się na statku kosmicznym? Chyba nie, chociaż nie wiem czy... Chociaż nie wiem, czy ten hotel to nie jest tylko takie złudzenie Robloxowe. Czy twoja postać gra w N... w Eintracht... Nawet nie wiem, co... Nie. Czy twoja postać kiedykolwiek była w, w kosmosie? Czy twoja postać jest aktorem ką? Nie! Jest tylko słodziutkim pają... Przepraszam, Sikiem. Yy, czy twoja postać jest związana z liczbą dwadzieścia sześć? Chyba tak. Czy twoja postać ma skrzydła? Nie. Czy twoja postać była w kosmosie? Skąd mam wiedzieć? Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? Czy twoja postać ma coś zielonego? Tak, tyłek, jeśli mu się poleje gularzem. Czy tw... Nie. Ani z Robloxowego, ani nie z prawdziwego. Czy twoja postać kiedy była kiedyś w przestrzeni kosmicznej? Chyba tak. Czy... Nie! Czy twoja po... Nie, jest fikcyjną. Nie. Nie. Czy twoja postać... Nie. Czy twoja postać jest olbrzymem?
Trochę. Mm, no chyba. No już czytam, to chyba. Nie. Yy, nie, moja postać jest jednookim murzynem. Czy twoja postać żyje w lesie? Nie, mieszka w hotelu. Czy twoja jest związana z uniwersum S C P? Nie. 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 Co, co tu mamy? Yy, zo, szukamy czegoś. O, Doors. Glitch error nie. Szukamy teraz. Nie ma tu na liście. Nie ma. Seek. <laughs> Bra, to jest. Teraz figura, o ile się nie mylę. Tak, figura? Tak. Czy twoja postać chodzi na... Tak. Czy twoja postać ma włosy? Nie, tylko ogromne zęby. Nie. Nie. Mm, chyba tak. Czy twoja postać nosi ubranie? Nie. Czy twoja postać ma oboje oczu? Nie, w ogóle nie ma oczu. Czy twoja postać mieszka w hotelu? Oczywiście. Czy twoja postać jest czarna? No nie. Czy twoja postać za, zawdzięcza sławę i umie, sławę umiejętności liczenia? Chyba tak. Czy twoja, czy twoja postać ma ostre zęby? Tak. <sighs> No bura, no. Je, jeden, dwa dla Akinatora. Teraz, teraz szukamy ambusza. A w sumie wiecie co? To już koniec odcinka. <laughs>